Dzień dobry Państwu. Chciałabym za, poprosić Państwa do wzięcia udziału w akcji, tak jak my, Wojewódzki Inspektorat Ochrony Roślin i Nasiennictwa w Lublinie. Jesteśmy bardzo szczęśliwi i dziękujemy oddziałowi w Opolu Lubelskim, naszemu oddziałowi WIORiN. W tej chwili poćwiczymy na rzecz chorych dzieci i zapraszamy i nominujemy Główny Inspektorat Ochrony Roślin i Nasiennictwa w Warszawie i Urząd Wojewódzki w Lublinie. Proszę Państwa, ćwiczymy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć.